Witajcie! W tym roku musieliśmy być bardzo grzeczni, dlatego że do testu dostaliśmy Volkswagena Passata B8, najnowszą generację tego modelu. Auto, które do nas trafiło, to najbogatsza wersja Highline z dwulitrowym silnikiem TDI o mocy 150 koni mechanicznych i sześciobiegową przekładnią DSG. Zobaczycie, że to najlepsze połączenie i idealny samochód w długie trasy. Sceptyczni powiedzą, że nowy Passat B8 to dalej stylistyka nudna i bez polotu, ale nam ten samochód podoba się bardzo, a to za sprawą tego, że nawiązuje do modelu CC. Mówię tutaj o przednich i tylnych reflektorach, te z przodu zachodzą na bok auta. No i oczywiście o przednim grillu, który nawiązuje do modelu CC. Jeśli chodzi o przednie światła, te w technologii LED z LEDowymi światłami dziennymi dostaniemy w pakiecie biznes, który musimy zamówić, dopłacić za niego 2990 zł. Nowy Passat jest 2 mm krótszy, 14 mm niższy i 12 mm szerszy. Bagażnik urósł o 21 litrów i mamy do dyspozycji 586 litrów pojemności w standardzie. A, zapomniałbym, rozstaw osi jest większy o 79 mm. Ale dość gadania marketingowego, sprawdzimy, jak to ma się w środku. W środku dużo miejsca na nogi, trochę mniej nad głową i przede wszystkim niżej poprowadzona tylnia część samochodu sprawia, że dla wysokich osób będzie kłopotliwe wsiadanie tutaj do środka, ale na tyle jest miejsca w środku, że dwie dorosłe osoby nie mają problemu, a tutaj spokojnie trzecia może podróżować i nie powinna narzekać. Mamy trójstrefową klimatyzację, dzięki czemu pasażerowie siedzący tutaj mogą sterować klimatyzacją i sami dostosowywać temperaturę tutaj w tej części samochodu. Tu jest naprawdę wygodnie, w dalekie trasy, w długie trasy nikt nie powinien narzekać na ilość miejsca. Przedni fotel jest ustawiony na osobę o wzroście 1,80 m. Jeszcze można spokojnie cofnąć ten fotel i żaden z pasażerów nie będzie narzekał na ilość miejsca. Sprawdźmy zatem, jak wygląda sytuacja w centrum dowodzenia kierowcy. Z przodu również bardzo dużo miejsca dla kierowcy, tak jak na nogi, tak i tutaj na barki. Pasażer również nie będzie narzekał, oboje nie będą zderzać się barkami, czy nie będzie tu ciasno, a i duży podłokietnik, bardzo wygodny, sprawi, że zarówno kierowca, jak i pasażer mogą swobodnie położyć na tym podłokietniku rękę. Wnętrze nowego Passata to jest wersja najbogatsza, a więc mamy wykończenie z aluminium i połączenie skóry i alkantary. Jeśli chodzi o wygląd, no jest tutaj spokojnie, bez wodotrysków, bez żadnych udziwnień. Nie podoba nam się ten oto zegar, który jest w standardzie i wygląda, jakbyśmy go kupili w sklepie Wszystko po 4 zł oraz dobrze znany już od kilku modeli łopatki. No, można by to zmienić, żeby to było bardziej eleganckie. Niektórym może nie przypasować wygląd deski rozdzielczej, która przez całą długość biegną dwie listwy nawiązujące tak naprawdę do grilla tego samochodu. Można tu trochę było wprowadzić większego polotu, ale fajnie wkomponowane są w to kratki nawiewu, których nie widać. Są tylko oczywiście przełączniki do tej kratki nawiewu. I tunel środkowy to element bardzo dobrze znany na przykład z Golfa czy Octavii RS, którą testowaliśmy niedawno. Ten element z 8-calowym ekranem wymaga od nas dopłaty. Nawigacja Discovery Pro kosztuje 3200, ale uwaga, musimy ją zamówić od razu z pakietem Biznes, który już, jak wcześniej wspominałem, kosztuje 2990 zł. Co za to zyskujemy? 8-calowy ekran dotykowy ze świetną nawigacją, 64-gigowy dysk twardy, no i między innymi mamy tutaj system Carnet, który pozwala nam na dostęp do aplikacji internetowych. W pierwszym roku użytkowania są za darmo. I oczywiście rzecz, która już w testowanej Skodzie Fabii nam bardzo przypadła do gustu, system MirrorLink, który myślę warto zaprezentować szerzej. Aby korzystać z systemu MirrorLink, musimy mieć telefon, smartfona z systemem Android. Niestety produkty Apple tego nie obsługują i podpinamy go, musimy go podpiąć za pomocą USB i wtedy system wyszukuje nasz telefon. Mogą pojawić się problemy, najlepiej sprawdzić na stronie systemu MirrorLink, jakie obsługuje telefony. Nasz to akurat telefon Sony i dostajemy dostęp do aplikacji kilku wybranych. Oczywiście możemy je użytkować tylko na postoju, ale na przykład dostajemy obsługę nawigacji Google, którą możemy dostać tutaj za pomocą naszego smartfonu i która również może być wykorzystywana jako nawigacja. Tutaj dzięki temu też dostaniemy dostęp do Google Eartha, czyli rzutu satelitarnego mapy, co jest bardzo wygodne. Ale najciekawsze jest to, że no, system pozwala nam na rzut całego smartfona i wszystkich aplikacji. Możemy to, co jest na naszym smartfonie, korzystać z tego tutaj i bez problemu bawić się aplikacjami czy nasze pociechy na postoju, co jest bardzo, bardzo wygodne. I ciekawą też nowinką, czego we wszystkich samochodach jest, a jak to działa, to najlepiej myślę zobrazuje aparat, który również obsługiwany jest przez system MirrorLink. System MirrorLink jest standardem w nawigacji Discovery Pro, ale za 3470 zł możemy zamówić drugi system, który warto i który polecamy, aby doposażyć Passata. To jest system Area View, który pozwala nam na oglądanie otoczenia samochodu w 360 stopniach. Jest to bardzo wygodne przy parkowaniu. Naprawdę coś, co ten samochód powinien mieć i warto go wyposażyć. Możemy oglądać dosłownie całe otoczenie samochodu i sprawdzać przede wszystkim przy parkowaniu, czy przy wjeżdżaniu na przykład na myjnię, czy nie zarysujemy felg. Do tego warto zamówić system Park Assist, który kosztuje tylko 1010 zł, a to pozwoli nam na bardzo swobodne parkowanie, sprawi, że parkowanie będzie bułką z masłem, bez problemu możemy parkować prostopadle, równolegle i to zarówno z prawej, jak i z lewej strony. Kolejny element wyposażenia dodatkowego, za który warto zapłacić, w tym wypadku kwota 2040 zł, to jest Active Display, czyli ekran o rozmiarze 12,3 cala. Mamy go zamiast zegarów i szkoda, że jest dostępny tylko i wyłącznie w wersji Highline. W tych słabszych wersjach, tych niższych, nie dostaniemy tego nawet za dopłatą. Może to się zmieni w przyszłości. Ekran ten pokazuje nam obrotomierz i prędkościomierz oraz bardzo dużo funkcji, które możemy sobie sami spersonalizować. Jest to naprawdę bardzo wygodne, a najlepiej prezentuje się nawigacja, którą też możemy tutaj wyświetlać pomiędzy zegarami. Jest taka ciekawa opcja, która pozwoli nam rozszerzyć widok mapy. Jest to bardzo wygodne i sprawia, że wpływa też na nasze bezpieczeństwo. Nie musimy każdorazowo spoglądać tu, patrzymy w tym kierunku. Dużo funkcji, ustawiamy sobie na przykład dane dotyczące jazdy, możemy sprawdzać między innymi to, jak zużywamy paliwo, ile jest go w baku. Są to bardzo fajne animacje i ten system jest naprawdę udany, bardzo przyjemny i jest to warte swojej ceny, dlatego to, jaki system kamer naprawdę polecamy zamówić, jeśli chodzi o wyposażenie dodatkowe do nowego Passata. Nasz testowany Passat został wyposażony w dodatkowe adaptacyjne zawieszenie DCC, które kosztuje 3910 zł. Dzięki temu dostajemy obniżone o 10 mm zawieszenie i kilka trybów jazdy: Normal, Eco, Sport i Individual. W trybie Sport tak naprawdę najfajniejsze jest to, że układ kierownicy się usztywnia. Trochę Skrzynia później zmienia biegi, silnik jest wyżej kręcony, ale o sporcie no, ciężko mówić w tym aucie, dlatego że ten silnik jest przystosowany do innych właściwości. Mamy 150 koni i 340 Nm maksymalnego momentu obrotowego. To według nas jest idealne wypośrodkowanie pomiędzy dobrymi osiągami a niskim spalaniem, dlatego że w trasie spokojnie nie brakuje nam tej mocy, jeśli na przykład wyprzedzamy kilka samochodów i nagle nie staniemy przed faktem, że no nie mamy tej mocy i albo rów, albo samochód z naprzeciwka, a w długiej trasie, w spokojnej jeździe ten samochód pali naprawdę bardzo niewiele. Nam udało się zejść do 5 litrów na 100 km, a pewnie wynik niższy jest również osiągalny. Co ciekawe, teoretyczny zasięg tego samochodu może sięgnąć nawet 1100 km, co jest naprawdę dużym wynikiem. Mamy 66-litrowy bak paliwa i nasz zasięg, który udało nam się osiągnąć na pełnym baku, to 985 km, także chapeau bas. Są to naprawdę fajne właściwości. Samochód jest idealny, jeśli myślimy o dalekiej trasie, dlatego że jest wygodny, nie zaskakuje niczym, jeśli chodzi o właściwości jezdne. Jest autem, którym podróżujemy spokojnie, ekologicznie, ale jest szansa na to, żebyśmy mogli przyspieszyć. On się idealnie sprawdzi, jeśli często podróżujemy w dalekich trasach, na autostradach i tak naprawdę naszym zdaniem będzie to idealny wybór, jeśli chodzi o polski rynek. To będzie najczęściej zamawiana wersja również przez floty. Podstawowa cena Passata w wersji Highline z silnikiem 2.0 TDI o mocy 150 koni mechanicznych i z przekładnią DSG to 134 590 zł. Jeśli dodamy do tego wszystkie dodatki, które są obecne, w który został wyposażony nasz testowany egzemplarz, to cena winduje aż do 174 760 zł. Jasne, można z niektórych rzeczy tutaj zrezygnować, jak na przykład to zawieszenie adaptacyjne, ale polecamy, jak już wcześniej wspominaliśmy, system kamer, ten zestaw nawigacji oraz oczywiście ekran LCD zamiast tradycyjnych zegarów. To są dodatki, które warto wyposażyć nowego Passata. Mówi się, że segment D powoli umiera, dlatego że konkurencja albo nie ma już w swojej ofercie konkurentów dla Passata, albo bardzo mocno te samochody odstają już od tego Passata, poza oczywiście nowym Fordem Mondeo czy odświeżoną Mazdą 6, która pojawi się, no, już można powiedzieć, że w nowym roku kalendarzowym. I jeśli segment D naprawdę zakończy swój żywot albo mocno zostanie okrojony, to zostanie w nim tylko jeden samochód i będzie to właśnie Passat B8.